No, witam serdecznie. No, tytuł, moi drodzy, jest taki troszkę straszny. Można tak naprawdę wziąć nogi za pas i uciec. Z drugiej strony zaświaty istnieją, bo tam przecież istnieje też nasz dom. Ktoś byłby bardzo naiwny, gdyby przyjął założenie, że tam jest tylko dobrze, że tam jest tylko niebo, to energetyczne, to duchowe, no i ten wymarzony raj. Ale niestety aż tak dobrze nie jest. Przecież wszystko to, co tutaj umiera, rozpada się przede wszystkim energetycznie. Ta materia, w której ten świat energetyczny funkcjonuje, czyli i w roślinach, i w zwierzątkach, w ludziach, no we wszystkim, w gwiazdach, w próżni, to wszystko ma też bardzo silne podłoże energetyczne. I wtedy, kiedy to się w przestrzeni materialnej traci, to tworzy znowu w tym rozpadzie energetycznym bardzo często przedmurza tak zwanej energetycznej śmierci. To samo dzieje się, moi drodzy, z ludźmi, czy też z ciałami takich ludzi, którzy byli, no jakby tutaj powiedzieć, niegodni tego, żeby wrócić na ten świat. Oni nie dostają się do góry, oni się rozpadają. Tak samo jak ciało fizyczne, tylko że to dużo, dużo dłużej trwa i nieciekawie wygląda. Na szczęście tracą oni wtedy pamięć tego, kim byli i tylko te emocje, myśli, potrzeby nimi rządzą. No nie? To jest ich mechanizm napędowy. Nie rozpoznają nikogo, ale w strasznych boleściach dokończają energetycznego żywota. No ale tam jest cała machina istot, które tworzą potężne imperia i nie są za ciekawe. Wszystko w prawie totalnego podporządkowania. I one właśnie tak wchodzą w świat prawa wolnego wyboru, tak jak my żeśmy w nim zostali stworzeni i doprowadzają do tego, żeby na planetach, na których istnieją ludzie i mogą ewoluować, wzrastać, iść do nieba, żeby wprowadzić taki system, żeby tak od strony niewidzialnej wpływać na ludzką świadomość, na ludzki umysł, na ludzką psychikę, aby ludzie się tracili, aby słuchali podpowiedzi tego diabełka, a nie aniołka, żeby zagłuszyć nasz głos wewnętrzny i sumienie. I wtedy nagle tacy ludzie, tacy porządni, tacy przyjacielscy zaczynają myśleć o sobie, jak zagrabić coś, żeby było więcej, jak drugiego podporządkować, żeby mniej pracować i tak dalej. Tworzy się okrutny system, w którym jeden z drugim walczy. Ten nasz system Z którym mamy do czynienia, to prawdziwe Alcatraz. Takiego dziadostwa to prawie nigdzie na świecie nie ma. No ale też to jest planeta czyśćcowa. Dlatego tutaj jedni pływają w basenach, a gdzie indziej w setkach tysięcy ludzi się zabija. Poza tym pamiętajmy, że 3 miliardy ludzi na tej planecie w skrajnej nędzy i oprogramowaniu żyje. Oni się nigdy nie podniosą. Oni po śmierci właśnie będą się rozpadać i będą wykorzystywani właśnie przez ciemną stronę, przez istoty, które tam są. Gdy mówimy o UFO, to pamiętajmy też, że to UFO, no tak, teraz filmy są o tej starożytności, o tym, jakie to były bliskie spotkania trzeciego stopnia. Dużo się mówi o tym UFO, które nam nie tylko pomagało, ale i też o tym, bo przecież są różne cywilizacje, które tutaj lądują, które nas stworzyło już skancerowanych do roli niewolnika. To wszystko tutaj się mieszało. To niestety to UFO także podlega wpływom ciemności. Oni są prawdziwym władcą tego świata, a nie UFO. Wielcy mistrzowie o tym wiedzieli i tworzyli pewne teksty. Te teksty wszystkie są poukrywane. Co jakiś czas gdzieś tam komuś coś wpada, ale trudno to w to uwierzyć. Więc moi drodzy, ten świat energetyczny, który składa się też z rozpadu, bo wszystko tam gnije, obumiera, potrafi na nas wpływać, więc i tak zwane istoty niematerialne też, zwłaszcza na osoby, które chcą być godne słowa człowiek, które chciałyby bogobojnie żyć, ale jednak w radości, ale jednak na wesoło, ale jednak aktywnie. Trudno jest wykrzesać w sobie iskerkę woli, takie siły, żeby właśnie taką postawę przyjąć i utrzymać, ale są ludzie, którzy w jakichś tam wspólnych kręgach starają się to zrobić. No to oni tym bardziej są narażeni właśnie na takie ataki. I to, co najważniejsze, a o czym wielcy mistrzowie też wspominali, jeśli rodzi się tutaj ktoś powrócony, kto w poprzednich, to ma dużo wcieleń na swoim koncie i na dodatek w poprzednich wcieleniach walczył też o ludzkie dobro, był w stałym kontakcie z siłami wyższymi, to taki, jak już się rodzi, a on przez siły ciemności od razu jest widziany, to na niego już w łonie matki przychodzą ataki. Po prostu chce się zrobić wszystko, żeby był spaczony, chory, niewydolny. I właśnie, moi drodzy, podpowiem wam, o co tutaj jeszcze z tym wszystkim chodzi.
Przypominam, że materiał przeznaczony jest dla Edeńczyków, dla osób jasnowidzących i po tamtej stronie chodzących. Oni to rozumieją i to jest taki dodatek wiedzy dla nich. Przede wszystkim dlatego, że tutaj o pewnej rzeczy w uzdrawianiu zapomniałem. To był też taki jakby mały błąd. Moi drodzy, o tutaj tak dałem takie kreseczki, że tamten świat no, nie jest za ciekawy. Ja tamten świat widzę od dziecka, chodzę, eksploruję. Ojejciu, powiem wam szczerze, to bym musiał tak naprawdę sprawdzić, no nie, ale koło niecałych 3000 medytacji, autentycznych wyjść w tamte wymiary, pod egidą przewodników i ojca, no nie, miałem, żeby tylko ten świat poznać. Także nie ma tutaj dla mnie nic niemożliwego. Dlatego jak ja rzucam okiem na jakieś tam święte księgi, na księgę tybetańską, księgę zmarłych i tak dalej, to od razu widzę, gdzie są błędy, gdzie naciąga się ludzi, gdzie próbuje się coś zrobić, gdzie ezoterycy poprzednich tysiącleci mieszali, żeby po prostu być uznanym za wiedzących. To naprawdę wygląda dużo inaczej niż się sądzi, ale ten rys jakiś wspólny i tak jest. Uwaga! Moi drodzy, wczoraj, czyli 3 września 2024 roku miało miejsce spotkanie medytacyjne, uzdrawiające. Tak nazywam to medytacją, w rzeczywistości na odległość działam i uzdrawiam ludzi. Działam na wszystkich poziomach. Jak wiecie, nasza istota składa się tak z ciała biologicznego, z ciała fizycznego i to jesteśmy my. Już tutaj procesy psychiczne się budzą i wtedy my elegancko wyglądamy. Z ciała energetycznego, jeśli nad sobą pracujemy, budzi się wtedy jaźń i dopiero wtedy pojawiają się czakramy. Także z ciała duchowego. No i boskie, jeśli jesteśmy wielkimi mistykami i u kresu drogi. Później Syn Boży łączy się także z Ojcem i z Matką, ale to przerabiamy z Edeńczykami. I moi drodzy, o tutaj jest to uzdrawianie, które było i tutaj na samym początku przeczytałem taką prośbę pewnej pani, która od 10 lat jest na wszystkich poziomach atakowana. Korzystała tam z różnych pomocy, nie do końca wie, o co wszystko chodzi, jak to wszystko poprawnie przeprowadzać, jak korzystała z jakichś tam moich działań, to zaraz korzystała też z innych działań, a w świecie energetycznym jest tak, że jak korzysta z drugiego działania, to te poprzednie jest natychmiast kasowane. No bo co to by było, gdyby ktoś skorzystał z niewłaściwego działania, albo ktoś by zastosował tak zwaną czarną magię na nas, to nie można by było tego usunąć. No ale to też oznacza, że jak ktoś dobrze zadziała, a my skorzystamy z działania osoby słabszej, no to to, co lepsze i co przy systematycznym <clears throat> powtarzaniu działania mogłoby doprowadzić do rewelacyjnych skutków, dać takie potrzebne no jak to się mówi, wymagane wyniki, no to to już wtedy nie zachodzi. I to możecie sobie zresztą zobaczyć, obejrzeć ten materiał, bo jest dosyć ciekawy. Potem, moi drodzy, weszliśmy w uzdrawianie. I tam właśnie ojciec pokazał scenę, w której trzeba było wyjść z ciała fizycznego i to ciało fizyczne ujrzeć, potem wyjść z ciała energetycznego i to ciało ujrzeć, jak i wyjść z ciała duchowego i to ciało ujrzeć. Wtedy zostawaliśmy i patrzyliśmy na wszystko z poziomu Syna Bożego, czyli bardzo wysokiego wymiaru. I wtedy też działaliśmy na te trzy ciała i okazało się, że ten stopień zdrowienia, ten stopień tutaj czyszczenia, ładowania był naprawdę wysoki. No nie? No to później żeśmy tam troszeczkę sprawdzali. Ale moi drodzy, w nocy, straszną noc miałem. Rano jak wstałem, byłem cały popuchnięty. Nie wiedziałem, co się dzieje i zaczęły do mnie przychodzić podpowiedzi, co się stało. Moi drodzy, przy tym tutaj działaniu, no nie, w rzeczywistości tylko działałem na ciało fizyczne, czy my wszyscy, na ciało energetyczne i na ciało duchowe, ale nie na zewnętrzne. To jest tak, moi drodzy, jak my byśmy mieli w domu mnóstwo robaków, karaluchy, jakieś różne inne potwory. I przychodzi dezyrator, jak oni się tam ci od dezynfekcji nazywają, i skrapia tym płynem tylko nas. I jest zadowolony. Potem wraca do domu, a te wszystkie robaki, co są tam gdzieś w przestrzeni, znowu w kątach, w szafach, znowu na nas ruszają. I jak mi to pokazano, ja się za głowę złapałem, bo odczytałem, iż atak na mnie idzie z tak zwanego poza wnętrza. O co chodzi? My, bo my jesteśmy jednocześnie tymi wszystkimi ciałami, czyli biologicznym, fizycznym, już takim psychicznym, energetycznym, duchowym i jak trzeba, jak się świadomość pełni obudzi, to i boskim. I to wszystko jest w naszej osobie. Jak pracujemy nad sobą, to potrafimy wznieść się, budząc jaźń do poziomu człowieka energetycznego. Jesteśmy ucieleśnionym człowiekiem energetycznym, obudzonym w świadomości energetycznej. A jak jeszcze bardziej nad sobą pracujemy, no to już jednostką duchową. I to wszystko jesteśmy my. Czyli mówimy, że tu mamy obudzoną świadomość, choć jesteśmy jednostką ucieleśnioną. No i to jest najwyższe. Jezus tutaj dotarł, a nawet wyżej, bo się z ojcem i matką połączył. Ale moi drodzy, Kiedy działamy na siebie, to przede wszystkim działamy na to, co widzimy i najwyżej tam na tę przestrzeń, ale uwaga, tak zwaną wewnętrzną, czyli o nasze mieszkanko energetyczne, no nie, o tutaj jeszcze działamy, poczyścimy, ustawimy i siebie. Tymczasem jest jeszcze coś takiego, co się nazywa pozawnętrze. Te pozawnętrze to są inne ciała energetyczne. Przede wszystkim pasma zejściowe i struktura ruchu. To jest pozawnętrze. I moi drodzy, jak ja rano analizowałem siebie i patrzyłem na to, to z przerażeniem ujrzałem, że tam po prostu było dużo brudu i pewnych istot, pewnych energii, które na mnie ciągle niszcząco od 4 miesięcy działały, a wtedy zaczęły się pewne problemy. A ja po prostu o tym wszystkim zapomniałem. Ja nie czyściłem poza wnętrza, czyli swoich pozostałych energetycznych ciał. Sądziłem, że jak działam na siebie, to po całości, a ja tylko w kanale byłem aktywny w swoich postaciach, w swoich wersjach siebie, tego energetycznego, duchowego i tak dalej. Natomiast przestrzeni tej energetycznej i tych pozostałych ciał nie czyściłem. Kiedy to wyczyściłem, skuteczność mojego uzdrawiania na mnie wzrosła i na tą osobę, którą właśnie tam analizowałem przez kilka minut, możecie zobaczyć, jak to się robi, jak nie czuje się, to jak to się odczytuje na skalach. I myślałem, że to jest dobrze. Po gdzieś pół godzinie wystąpił taki atak, jakby się zerwało wszystko, co najgorsze po drugiej stronie. Stawy mi zaczęły puchnąć, zacząłem się słaniać na nogach, nie umiałem nawet usiąść, a jak usiadłem, nie było mowy o wstaniu. I wtedy zadzwoniła Agatka, mówiąc, że dzisiaj w nocy śniło się jej, jak ciemne postacie dobijały się przez okno do mnie. Oczywiście w tym jest tylko cząstka prawdy, ale jest naprowadzenie na to, co się dzieje. I wtedy załapałem. Przecież my mamy jeszcze zewnętrze. To zewnętrze to jest nasze autentyczne zewnętrze. Co to znaczy? Tu mamy domeczek i to jest nasze energetyczne wnętrze, łącznie tutaj z pasmami zejściowymi, strukturą ruchu, to są normalnie ciała energetyczne. Natomiast już podwórko, garaż i tak dalej, to byśmy też tu w tym traktowali jako tak zwany świat zewnętrzny, ten, w którym się tak poruszamy. W tym wypadku mówimy tutaj już o troszkę innych strukturach. Mówimy o strukturze podstawowej, egzystencjalnej, która jest obecnie wszędzie tam, gdzie jesteśmy aktywni. Aktywni nawet w marzeniach, w myśleniu, bo możemy przecież jakimiś projektami żyć, jakimiś ludźmi żyć i tam jesteśmy obecni. Więc jeśli tam będzie ciemność, jeśli tam będą nieuczciwi ludzie, Uśmiech na twarzy, a serce z kamienia. Wtedy od nich te energie w nas wchodzą, z naszymi się mieszają, bo jest otwarty kanał energetyczny, komunikacyjny i wszystko łącznie z informacjami przechodzi. Więc to zewnętrzne było zainfekowane u mnie i symbolem tego, co się dzieje, był ten sen. Skasowałem to wszystko, co było w zewnętrzu, ale wtedy pomyślałem sobie jeszcze o pozawnętrzu. Pozawnętrze to jest jeszcze więcej, bo potrafi to wejść aż w przestrzenie duchowe. Przestrzeni duchowych nie potrafią te siły zaatakować, ale potrafią uderzyć w stały hologram, czyli w to wszystko, co u nas jest nazwane aktywnym marzeniem. Realizujemy projekty, cele i tak dalej, to jest jakby w pozawnętrzu. My to sobie produkujemy, ale to jest czynne poza zewnętrzu. No nie? I się okazało, że tam też, ale troszeczkę, bo te siły nie mają jak podejść do góry, troszeczkę też było nie tak. Czyli czyszcząc siebie i działając na siebie, jak i na ludzi, którzy byli uzdrawiani, działałem też tutaj poza zewnętrze, na ciało egzystencjalne, ale nie brałem pod uwagę jeszcze innych powłok. Nie przyszło mi to do głowy, że można. I dzisiaj powtórzyłem, jak już to wszystko zrozumiałem, działanie na tę panią, na siebie i na tych ludzi, którzy byli wczoraj, i okazało się, że zakres skuteczności wzrósł. Nagle po prostu jest dostęp, jakby powiedzieć, do całości istoty ludzkiej, jej wewnętrznego i zewnętrznego środowiska. Gdziekolwiek jest aktywna, można to przeczyścić. No ale oczywiście, jeśli my cały czas żyjemy w aktywnym kontakcie z ludźmi, którzy są nieciekawi, to ich energetyka cały czas w nas uderza, ogranicza, może nawet wprowadzić chorobę. Dlatego mówimy o tym, by się rozświetlać rano i wieczorem, ale jak tu widzimy, żeby to zrozumieć, że rozświetlamy wszystko, każdą cząstkę nas, która gdziekolwiek jest. We wnętrzu, w pozawnętrzu, w zewnętrzu i poza zewnętrzu. Ja pamiętam kiedyś, jak mnie góra tego uczyła, to ataki na ludzi potrafiły iść nawet z innych planet, z innych systemów. Ale to już dużo by było gadania, a to tam w materiałach jest omówione. Dlatego, moi drodzy, gdy mówimy tutaj o tym człowieku fizycznym, to już jest energetyczny, to mówimy tu o świecie niskiej wibracji. No nie? Kiedy my medytujemy, to my się podnosimy nawet powyżej świata programów, czyli przekraczamy próg naszej rzeczywistości, wchodzimy w obszar, gdzie Ojciec to wszystko wymyślał i stworzył. Czyli tę rzeczywistość w 12 wymiarach, choć tak naprawdę my Żyjemy tylko w 7. Tu jest już świat wyższy energetyczny, tam trafiamy po śmierci, a tam to już jest świadomość energetyczna, świadomość duchowa i programowa. Jak medytujemy, to wchodzimy w te wszystkie wymiary, to wszystko poznajemy. Ale trzeba też mimo wszystko to czyścić. No i teraz, moi drodzy, już widzimy, że istnieje potrzeba, by za to naprawdę bardzo dokładnie się zabrać. Doświadczyłem tego dzisiaj na własnej skórze. Dlatego się cieszę, bo i na tą panią, bo możecie obejrzeć ten materiał, doskuteczniłem też to działanie. One było dobre, wszystko naprawdę ciekawie wyglądało, ale gdzieś tam, skoś tam i tak na bidule przyjdą ataki. Poza tym po 10 latach cierpienia, zgryzot, chorób, krzywego życia, no to człowiek już tak padł, tak się przyzwyczaił do niewłaściwego postrzegania świata, że będzie miała problemy z wyjściem z tego. Problemy, a nie, że nie wyjdzie. Ważne jest jedno, żeby jej życie się bardzo poprawiło. Także, moi drodzy, jak teraz będziecie cokolwiek sprawdzać, to sprawdzajcie wnętrze, czy poza wnętrze, zewnętrzne i nawet poza zewnętrze jest czyste. I w razie czego trzeba działać. No, w czasie medytacji pokazali mi wszystko, tę trójcę, na którą się działało, ale ja nie do końca to złapałem, choć działanie na same postacie było skuteczne. No, mam nadzieję, że troszeczkę wam dopowiedziałem i właśnie Edeńczycy bardzo te informacje dobrze wykorzystają. Także życzę pomyślności, podnoszenia poziomu zdrowienia w działaniach, także jasności myśli, no bo wszystko będzie lepiej działać. A więc uskutecznijcie wszystko w sobie. Podnieście te poziomy i jak już widzimy, będzie łatwiej je utrzymać.